Halo, halo, witajcie, z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite'a, gdzie wracam do was z kolejną kompilacją kilku naprawdę dobrych gierek oraz z tytułowym trikiem na gwarantowaną parasolkę, ale przed tym zróbmy mały przegląd sklepu oraz przypominam, że jeżeli robicie zakupy w Fortnite, no to mega docenię, jeżeli użyjecie kodu Ewron, nawet jeżeli nie robicie żadnych zakupów, no to samo użycie kodu też na pewno pomaga, jakoś tam Epic zawsze widzi te statystyki. Jak widzicie, słuchajcie, dzisiaj z lewej strony nie mamy żadnych tutaj nowości, ale z prawej strony mamy nowe malowanie, które zmienia kolor, jak widzicie, w momencie jak strzela. Nawet nie ma tego dźwięku strzelania, ale widać, że w każdym momencie jak się strzela, to zmienia kolor. Całkiem fajne, w ogóle fajny pomysł z tym, że yy, malowanie się zmienia w momencie strzału, bo to na pewno jakiś fajny efekt. Oprócz tego, co możemy tutaj zobaczyć? Mamy Mecha Team Leadera, czyli skin z emotką. Całkiem okej, ale myślę, że pan Pomidorek jak najbardziej jest tutaj z panem Mecha wygrywa. Ale myślę, że takie skiny z lewej takie dosyć optymalne. Z prawej strony można polecić panią Surf Riderkę oraz No Sweat. No dzisiaj, tak jak mówię, oprócz malowania same powtórki, ale oczywiście do y, kodziku Ewron zachęcam. I słuchajcie, już wam nie przeszkadzam, zapraszam do odcinka z dwóch mega dobrych gierek. Jedna będzie na turbo z podsłuchów, a druga będzie dosyć specyficzna, ale to zobaczycie w odcinku, już wam nie przeszkadzam, trzymajcie się, cześć, cześć! Rozpocznijmy dzisiejszą kompilację, no i na szarka, no bo akurat taki hot dropik, więc mam nadzieję, że jakieś fragi będą. Plus dzisiejszy cel to ubić kogoś z tych nowych min. Bo to jest w dzisiejszym odcinku najważniejsze, nowa rzecz, trzeba ją wypróbować. Pierwszy na skrzynce. Okej, Ewron, to nie było za dobre, ale tutaj strasznie dużo ludzi, nie wiem, z sześć poleciało, tylko trzeba ich teraz jakoś wyłapać mądrze. Tam jest bot, tu jest typ. Eee, Okej, udało się. A, gościu Skaje ubił, o kurczę, to mam tego, to mam Skara. Od razu najlepszego. Zejdźmy tutaj. Jezu, ja wszędzie słyszę ludzi, ale ja mogę w ogóle skipnąć, bo ja mam strasznie mało H P, ja chyba skipnę i od razu do Volta pójdę. I poczekam, aż tutaj ludzie do mnie przyjdą, to jest chyba najlepszy sposób yy, na obecną sytuację. Tam słyszę, że typ jest obijany. Dobra, joink, jeszcze na szybko, tako. Jezu, jakieś nejdy idą w ogóle. Daj mi meda, daj mi meda. Dobra, w razie czego mam C cztery, ale nie, dobra, chcę meda. Tylko może nie za Skara, Ewron. Dobra, gitarka. Okej, zmedujmy się. Mam nadzieję, że mi nikt tutaj nie wskoczy, bo nie mam żadnej pompy. Bless R N G, żeby wszystko było git w miarę. <laughs> Tam ochroniarz sobie chilluje totalnie. Okej. Okej. Mamy kewy, full kev na szczęście. Czasami jest tak, że w ogóle e, full keva nie mamy.
Mm, po prostu duża nie leci, no ale teraz poleciały, więc git. Słyszę, że ktoś rozwala cały czas jakieś te yy, bańki z tym, wiecie co? My zrobimy obchód po prostu. Wyjdziemy i grapplerem przyjdziemy. Ty, ktoś skrzynkę tu otworzył. Siema, hejka. Co, jakiś bot był? <laughs> Się patrzył w ten sufit. Dobra, okej, ee... Przejdźmy tam, widzę, że jest jakaś walka. Kurczę, chcę się zgraplować o sufit. Dobra, znaczy nie o sufit, tylko o dno. To jest chyba szybciej. Dobra, teraz już pójdzie git. Tutaj sobie zróbmy podłogę. Jeszcze dwie osoby na pewno są, bo słyszałem walkę. Tu jest jedna. Hejka. Chociaż to walka mogła być... Nie, nie, na pewno są strzały z obu stron. Siema. Dzień dobry. I jeszcze ktoś walczy. O, tutaj jest. A tu jeszcze jest jakaś osoba. Spokojnie. Przechodzone jest. Nie no, koleś, nie mam S M G i mam taktikala, zostaw. No nie, ktoś mi go ukradł. Oj. Okej, saved. Ja pierdzielę. Ile tu fragów było. No dobra, ale mamy piątkę. Teraz już jest chyba cisza. Powinno być w miarę bezpiecznie. Ale mamy też miny, to jest najważniejsze. Pog. Chociaż pewnie... Oj, spokojnie, dobra. Eee, jest bandażownica z metki. Dobra, okej, wychillujmy sytuację. <laughs> Ochroniarz se spadł. O mój Boże! Cóż za idealny... Cóż za idealny ten... Idealna skrzynka. Szkoda, że nie mam leczenia i kewa, ale... No może jakiegoś znajdziemy. Ty, gościu robi zabudowę wokół kibla. Czy to nie ma kewa? Nie ma. Ty, gościu robi zabudowę wokół kibla. Albo tak mi się wydaje, albo z kimś walczy. Ta, tam ktoś w podziemiach się bije, ale czekajcie, najpierw tego typa wyjaśnimy. Hejka koleś, nie chcesz mnie wpuścić? Generalnie ja tak niby chcę walczyć, ale z drugiej <laughs> strony nie mam kewa, więc to jest takie pół na pół. Koleś, posłuchaj mnie. Porozmawiajmy o tym. Okej, teraz powinno być git, bo on nie ogarnia, że sufitu nie ma. Okej, przechodzi trochę wyżej, no ja mam grapplera, mogę sobie przeskoczyć. Pyk w główkę, dzień dobry, witam serdecznie. O, i są miny. Ty! Skoro chłop jest pod spodem... Czy on na pewno jest pod spodem? Ja mogę mu miny dać na kibel, kurde. Dobra, jeżeli to wyjdzie, to jestem bogiem. Ty, no bo matematycznie on nie będzie miał jak z tego wyjść, no nie? O kurde, jak to <laughs> wyjdzie, to będzie pokrzam. Ale generalnie no chyba muszę czekać, aż on wyjdzie, bo ja na pewno nie chcę wchodzić tam do środka, bo no wiecie, jak to się zwykle kończy. Tam pewnie gościu czeka z rakietnicą na mnie. Jeszcze obuduję, znaczy nie obuduję, tylko przy kampie przy innym wyjściu i poczekamy na chłopa.
O, ty, koleś tu jest. A ty czy to jest ten? Jezu, gdzie on jest? A tutaj! Siemka! Ale żeś koleś dostał z S M G. Ale żeś dostał. Ale nie uciekaj, chodź. To chyba nie jest ten, bo ja nie słyszałem. O Jezu, jeszcze jakiś najdę. Ty, co jest? Co za atak tutaj, ale proszę mi moich min nie niszczyć. Mam nadzieję, że są. Co jest? Gościu ma nejdy, no zdecydowanie gościu trzeba przyznać, że ma nejdy. Zostaw mnie, koleś. Zostaw człowieka. Przecież nie, no nie, no nie będę uciekał do drugiego wyjścia. On tu już się wbudowuje. Dobra, czekajcie, szybki grapplerek. Ziomek. Oj, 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 ktoś tu dostał po głowie. No otwórz. O kurde, powiem wam, że gościu potrafi grać, bo już robi na mnie triki. Easy klele! O kurde, to był dobry frag. A, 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 zabiłem! Jest! O mój Boże! <laughs> Dobra, yy... lepiej, przepraszam za wydarcie mordy, lepiej nie dało się użyć nowych itemów. Jezu, jak słyszałem tą rurę kanalizacyjną, <laughs> jak gościu wychodzi, już wiedziałem, co się stanie. O mój Boże. Jaka to jest dobra... No i oczywiście, fajnie, fajnie, dzięki, dzięki. Tak, oczywiście nie mogę wygrać tej gry, to by się za dobrze skończyło, gdybym po prostu wygrał grę. Dobra, okej, nie zesprayował mnie, no to chilling totalny. Możemy iść do ogniska, ale to jest dobra gra, ja pierdzielę. Gościu mi oczywiście nie pozwoli się wyleczyć. Ty, gościu wabiki rzuca, zabudowuje mnie, okej. Kolejny skillowy dosyć gracz, wydaje mi się. Jezu, nie wiem, co jest wabikiem, co nie, to na pewno nie był wabik, ale nie wiem, gdzie jest wabik. Ja delikatnie się odsunę. Po prostu podjadę, jak te wabiki wygasną, ale gościu widzę, że mnie podjeżdża. Koledzy. Czekam, aż wejdziesz na górę. Okej, git. Dostałeś z pompy. Hmm. Czy ja mogę wejść do ciebie bokiem? Hej. Nie, gościu już uciekł. Ale powiem wam, że kolejny skillowy. Kolejny skillowy. Mm, a sobie podejdę trochę, ja mam kewa, Boże, ja nie mam pięćdziesiątki. Dobra, przeładujmy sobie bronię na chillku. I zaraz go podjedziemy. Ja też mu dałem się wyleczyć, ale on chyba też tylko małe miał, także raczej sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt H P. Dobra, wjadę mu do boksa tędy chyba, on się tego nie spodziewa. Hej! O, let's go, a to jakiś YouTube! <laughs> Dobra, G G kolego, ty, ale to jest dobra gierka, naprawdę mi się podoba. PogChamp. Lecimy dalej. Generalnie, jak widzicie, no jestem na sto czterdziestym pierwszym już levelu. Eee, I jak widać, strasznie Yy, straszny poziom dużo wyższy jest niż yy, gierka, którą gram wcześniej, bo druga gierka w kompilacji dzisiaj yy, była nagrywana przed tą, także ja już wiem, jaki był jej wynik, ale jeszcze wam nie będę spoilerował, ale generalnie poziom jest drastyczny, więc wydaje mi się, że ten sposób naprawdę działa na te free winy, ale to zobaczycie po tej gierce. Na razie spróbujmy wygrać na totalnych szefów. O mój Boże, duża potka w krzaku, pogchamp? Dobra, no to jak mamy full kewa, to już się czuję pewnie. I tu są jakieś budowle wielkie. Nie wiem, czy tam ktoś jest przy tych budowlach. Ty, w krzaku tu jest. Ej, koleś. Ej, przeciwniczku, co, rozumki się pozjadało? Ej, to, że możesz sobie podjeżdżać w sianku innych przeciwników, nie znaczy, że mnie możesz. Bo tylko w internecie jesteś mocny. Oj. O! <laughs> No, słuchajcie, jak walę gościowi dwieście, który ma T T V w niku. Nie bij mnie, nie bij mnie. To jest pięknie, to jest piękne. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo, rywalu. O Boże, to jest piękne. Zobaczę, czy tutaj ktoś czasem do strefy nie będzie leciał. Ty, no strefa podchodzi, a tam generalnie wiem, że jest jeden gracz. Więc jakbyś mógł... O, widzę, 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 wychodzi. Hejka. Oj, ten spray nie był za dobry. A on ma siano jeszcze na swojej drodze. Prefire siana, dobra, za trzydzieści, to nie jest tak źle. Może go podjadę w sianie? Siema. Też nie chcę za bardzo podjeżdżać. Okej, on też jest ogarnięty. Wiecie co, ja sobie grapplerem wrócę, żeby móc go gatekeepować. Nie bij, nie bij. Nie bij, nie bij, koleś. Okej, dobra, wiecie co? Całkowicie się troszeczkę wycofam nad górkę. On mnie pewnie będzie chciał zaraz, ta, już mnie bije. De- tak go delikatnie będę połkował. On cały czas dostaje obrażenia z burzy. Ta, już ma po kewie. Totalny chilling. I tutaj go spróbujemy wykosić. Trochę wejdę w burzę. Let's go! Ja pierdzielę, ale ta gierka mi się podoba. Lecimy dalej. Jeszcze cztery osoby mi zostały, ale no, powiem wam, że są spoceńce. No są spoceńce. Mimo że to casual. Okej, sytuacja jest taka, że jest dwóch snajperów i jeden chłop, który ma problemy. I cały czas dostaje spraya. Wiecie, jaki jest problem? Że nie chcę podjeżdżać, bo ja wiem, że dostanę third party. Bo spróbuję tak delikatnie podobijać, znaczy poobijać. O, kościół jest obity. A z drugiej strony jak wychylę, to wiem, że dostanę od innego snajpera. Generalnie nie lubię grać na snajperów, ale no czasami trzeba. Już widzę, jak ten chłop jest we mnie wcelowany tam z tej, z lewej. Nie chcesz się bić? Ten też jest zresztą wcelowany. A, no chyba będę musiał po prostu poczekać. Może tego? On też już ze snajperką na mnie patrzy, no nie.
Gościu jaki wcelowany ze mnie ze snajperką. Przestań mnie niszczyć, kolego. Tylko matsy tracę przez ciebie. Ty, te dropy mógłbym wziąć. No zostaw, Boże. Wiecie, jaki jest problem? Ja bym naprawdę go dojechał, tylko że nie mam leczenia za fraga. Jeżeli stracę z połowę H P, on nie ma leczenia, to będzie lipa. Ale ja tak, ja zaraz się ze wszystkich maców spalę. No zostaw mnie, czy goś go nie może ubić? Ja pierdzielę, ale lipa. No teraz już maców sobie nie wyfarmię, no nie? A dojechać też nie chcę z grapplerem, bo to jest jednak tutaj sami snajperzy. Dobra, wezmę tego dropa, może coś uratujemy jeszcze. Kurde, może tego typa? On jest teraz tak do mnie plecami. Dobra, został dwie głowy, okej. Muszę zrobić wyjątek i go podjechać, bo ja kompletnie nie mam nic. Tylko że zrobiło się dokładnie to, co mówiłem. Od razu wjeżdża drugi. Nie wiem, czyje, czyja ściana jest czyja. Ty, ja już nawet nie mogę ściany postawić, jak gościu mi będzie ją przejmował. O kurde, ale przypał. Zero maców mam. Absolutne zero maców. A, to jest przypał. Nie da się ukryć, że jest to przypał. Dobra, nie wiem co robić, nie wiem co robić, nie wiem jak robić. Muszę wyjść z grapplerem, nie wiem, może znajdę jeszcze jakieś matsy po drodze. Ho. A no tak, nawet nie wejdę tutaj, o nie, dobra, no muszę... Muszę poczekać, aż oni będą walczyć i zgrapluję się może na kogoś. Kurde, ktoś tu jest obok. C cztery, dobra, no w teorii mogę wejść tutaj. Na tego typa. O nie, typ jest tutaj! Ja nie mogę, no nawet nie mogłem ściany zrobić, także kurczę, lecimy następną. Ale kurczę, ta gierka była mega fajna, mega mi się podobała, słuchajcie, zobaczymy, kto w ogóle wygra. Nie no, ten chłop musi wygrać, dwanaście fragów, całkiem spoko. Nie no, chłop na pewno wygra, no nie? Jezu, gościu, typ się podjeżdża. LOL! I ta typiara wygrała! <laughs> Pokrzam. No widzicie, słuchajcie, mecz był całkiem ciężki, ale teraz przejdziemy do meczu yy, z nowym, ciekawym sposobem, który wam zaraz wytłumaczę, a gierka powinna być e, dosyć prostsza. No i słuchajcie, lecimy z drugą gierką. Gierką, która w teorii powinna być dużo prostsza niż poprzednie, niż ogólnie wszystkie gry, które mam, ponieważ słuchajcie, taka mała ciekawostka, jak wiecie, prawdopodobnie yy, normalne gierki niearenowe również mają swój system dobierania graczy. Jest to system dobierania po levelu, ale uwaga, to nie jest po levelu sezonowym, tylko teraz, na początku sezonu, po levelu tym ogólnym. Czyli mimo że na początku sezonu miałem pierwszy level i w teorii powinienem trafiać na każdego, to i tak trafiałem na powiedzmy czterysetne levele z poprzednich sezonów, ponieważ liczy się ten łączny level. Ale słuchajcie, no jak zresztą widzieliście po tych wszystkich gierkach w tym sezonie, one były dosyć spocone, nie miałem chyba żadnej takiej dosyć łatwej gierki. Zawsze trafiałem na ludzi, którzy no przede wszystkim jakby budują i jakby stawiają jakiś opór, ale jest, słuchajcie, podobno, i właśnie sobie to przetestujemy, system, w którym możemy zagrać na dosyć łatwych graczy, albo też nawet na boty.
Jest to system, w którym, słuchajcie, gra się duo. Ja jestem właśnie w takiej gierce solo na duo i gra się duo w momencie, kiedy rozpocznie mecz z waszego party ktoś, kto ma bardzo niski level. Ja to, słuchajcie, przetestowałem na telefonie, w sensie ta gra, w której teraz jestem, ona się zaczęła ze mną na telefonie i ze mną na komputerze, czyli po prostu na telefonie Yy, zalogowałem się do Fortnite'a na mojego Smurfa na pierwszym levelu, zaprosiłem swojego maina do gry yy, i po wystartowaniu gry po prostu tym Smurfem na telefonie wyszedłem, więc w teorii gramy teraz solo na duo i wszyscy w teorii, nawet jeżeli mają jakiś wyższy level, to powinni być dużo mniej doświadczeni, bo łączny ich level jest prawdopodobnie bardzo mały. Także zobaczymy, słuchajcie, jaka będzie różnica między moim yy, elo, czyli moim takim ratingiem na mainie, a takim ratingiem na smurfach, bo całkiem prawdopodobne, że będę grał w większości na boty. Jest to sposób na darmową wygraną i darmową parasolkę. Także zaraz sobie zobaczymy, no na razie mi na szarka nikt nie poleciał, więc lecimy od razu znaleźć graczy i zobaczymy, jaki będzie poziom trudności. Zauważyłem w ogóle, że bardzo dużo osób w meczu ma jakieś dziewięćdziesiąte levele, ale z tego co wiem, to chyba boty też mogą mieć dziewięćdziesiąte levele, więc jeżeli teraz się ubijają... O, mamy pierwszego gracza i zobaczmy, jest to Dynamo, ale chłop nawet w ogóle nie buduje <laughs> szeli papą tak w ogóle. Także jak na razie w teorii yy, ta teoria się potwierdza, że faktycznie... O, mamy kolejnego gracza, kolejnych dwóch. Hejka, hejka, no nie, no goście nawet nie budują, nie? Czy to są bocisze wszystko? A gościu normalnie sobie biegnie. Ty, ta teoria by się sprawdzała, serio. Można sobie zrobić sto procent wina tak naprawdę samym sobą, bo nawet nie, musia- nie musiałem mieć kumpla z niskim levelem. Wystarczy, że po prostu sobie zapisałem się z moim drugim kontem na telefonie. Znaczy no, mógłbym też na komputerze, ale nie wiem, czy można w ogóle dwa Fortnite odpalić na jednym komputerze? Chyba nie, no musiałem to chyba robić na telefonie. Oho, słyszę kolejnego. Tu jest u Henry Trzymenów. O, pan, pan Glutek. O, ale pan Glutek przynajmniej wybudował podłogę. Super Kuba. Pozdrawiam, Super Kuba. Jesteś super. Dobra. Dziś... O, tu jest kolejny. Ten gościu rozwala swoją ścianę. To jest chyba bot. Sergeant Summer. Nie no, słuchajcie, różnica między moimi gierkami zwykle w sezonie, a tą gierką jest ogromna, jeżeli chodzi o nawet to, ile osób żyje. Zobaczcie, że już trochę gry minęło, a jest dalej połowa serwera dostępna. Także, no, chyba teoria się sprawdza. Oho. Słyszę typów gdzieś tutaj się cisną. Gdzieś na dole chyba. Ta, są na dole. A, nie tutaj. O, tutaj też jest przy płocie. Hejka! I walą się gdzieś na samym dole. Kurczę, nie znam układu, ale chyba to jest tutaj. Witam.
Hejka! Witam serdecznie zawodników. Kurde, nie wiem, kogo ja spotykam, kto jest botem, kto jest graczem. Co jest dosyć ciekawe, <laughs> co się dzieje, ale no zdecydowanie widać, że to są jakieś bociki. Znaczy bociki pod względem, że no nie stawiają oporu raczej. Czy to jest nowy gracz, czy to są jakieś faktycznie roboty. O, widzę typa. Widzę. O, to są chyba gracze, bo widzę, że nawet budują. Czyżby było wyzwanie? Najpierw tego typa pykniemy. Full auto. No trochę to full auto nie siadło, ale... Może być. Ta ziomek. Chłopie, tutaj jestem. Bo biegnie, on ma mnie w ogóle gdzieś, nie? On biegnie tyłem. O, kolega biegnie. Powiem wam, że jedyny, kto mi na razie zadał obrażenia, to są boty na agencji, jak brałem Tomigana. Oj, tutaj kolega widzę. Pierwszy w ogóle w duo, zauważmy. Bo jest powalony. Siema, kolego. Pozwól, że się zmedkituję. Musisz mieć gdzieś kolegę, także liczę, że ktoś zaraz do mnie przyjdzie. Oj, ziomek. A to gościu był na strzała do dobicia. Tak słyszałem, że ktoś tutaj walczył. Ale totalny chill. Nie no, ale chyba czat względem poprzedniej gierki, ogólnie gierek w tym sezonie, to widać ogromną różnicę. Czyli chyba faktycznie system działa. O, słyszałem tutaj kogoś w domku. Nie nad domkiem, pod domkiem. Piłkara! Piłkaro, witam, jeszcze masz kumpla. Hejeczka. Na spokojnie, żeby H P nie tracić. Hejcia, hejcia! Witam! Oj, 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 walka. O bogowie, walka! Szybki hedzik. No nie, ten spray! O, gościu mocno dostał, ale nie na tyle, ile bym chciał, żeby dostał. Hejcia! No i teraz już jest wyjaśnione. Nie no, tutaj to można pofragować, <laughs> powiem wam, tutaj to można pofragować. Oj. Tutaj dwóch się strzela, o nie, jak oni się nieudolnie strzelają. Jeszcze drugi, po kewie. Dobra, pokczam, bo on ma kolegę. Proszę bardzo, ten przeciwnik ma gdzieś kolegę. Nie mam pojęcia gdzie, ale powiem wam, że no sposób musi działać. Także jeżeli macie wykoksane konto, jakieś wiecie, z łącznym levelem ze wszystkich sezonów pięćsetnym i macie problem z wbiciem parasolki, bo trafiacie na samych sposobów, a może nie gracie tak często, no to zdecydowanie ten sposób działa. Wystarczy dołączyć do duo z kimś z pierwszym levelem. Ja to zrobiłem z samym sobą na Smurfie. Ta, ta, ta osoba z pierwszym levelem musi mieć po prostu lidera yy, w drużynie. I jak wejdziecie na duo, to trafiacie też na takich nowicjuszy tak naprawdę, więc na pewno będzie dużo łatwiej wam wygrać, tak naprawdę to jest chyba sto procent win. No nie widzę, żeby ktoś mi tutaj sprawiał jeszcze problemy, ale może na jakiegoś spocucha na samym końcu trafię, ale wydaje mi się, że dosyć łatwy i przyjemny sposób na parasolkę dla ludzi, którzy może nie grają jakoś często, no bo różnica między pierwszą gierką dzisiaj a tą jest ogromna, jakby wiecie, u przeciwników.
O, widzę cię, kolego. Chodź do tatusia. <laughs> Chciał mnie dojeżdżać z rampy, chyba nie. A nie, Ewron, ten spray. Dobra, poprawię się. Ty gościu mnie kolapsuje w ogóle. Kolego, nie tędy droga. A gościu idzie dalej. Iron Hype, by the way. No dobra, trzy osoby mi zostały. Pewnie wszystkie są na tym. Na Sweaty Sands. A, no to będzie nawet ponad dwadzieścia fragów. Sobie wystrzelałem w tej drugiej grze dzisiaj. O, widzę, tam jest. O, snajpa. O, o. Easy klele. Ja słyszę, jak chłop tutaj coś rozwala. Jesteś gdzieś tutaj, typie? Ta, jesteś. Hejka, nie masz szans, nie masz szans. Od razu daję pompę. Więc jeżeli jesteś zły, kolego, że trafiłeś na mnie, przepraszam, tylko testowałem, okej? Tylko testowałem sposób, wybacz mi. Następna gra pójdzie lepiej. Tylko teraz, gdzie jest ostatni? Gdzie mamy ostatniego wojownika? Gdzieś go słyszę pode mną. Chodź, kolego, bo tutaj dwadzieścia jeden fragów, gierka się szykuje. Gdzie jesteś? No chodź. O tutaj. Kolego, daj spokój. Daj spokój. Nie rozwalisz tych schodów. Dziękuję bardzo. No słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejsza kompilacja dwóch gierek wam się podobała. Były to mega drastycznie różniące się od siebie gierki. Pierwsza mega spocona na mega dobrych graczy. Druga to tak naprawdę chillek dwadzieścia jeden fragów na, no tak naprawdę tutaj nowicjuszy. Także słuchajcie, mam nadzieję, że takie gierki wam się podobały. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrypcji kanału, dzwoneczku, lajku oraz zostawienia po sobie śladów w komentarzach. Polecam na pierwszego wina w sezonie, na parasolkę jak najbardziej sposób mega fajny. Trzymajcie się, cześć, cześć!